Kumple postanowili razem wybrać się na ryby. Podczas połowów zauważają ogromną rybę, która przepływa pod ich łódką. Boją się i uciekają. Następnego dnia wpadli na pomysł, aby zastawić pułapkę i złapać tą rybę. Podczas zasadzki dowiadują się dziwnych informacji. Sprawia im to dużo trudności. Jesteś ciekawy, czy uda im się złowić rybę? Oglądaj film do końca. Nie uwierzycie, dziś z kumplem umówiłem się właśnie na połów ryb. Będziemy razem łapać ryby. Przyszedłem do swojego domu, by wziąć potrzebne rzeczy do wędkowania, dlatego biorę wędkę. Tutaj na wszelki wypadek wezmę rybę usmażoną, jak będę głodny, jabłka oraz takie łódeczki mam specjalnie do wędkowania. Właśnie na tą godzinę, która teraz jest, umawiałem się z kumplem. Chwila, zadzwonię do niego i zobaczę, czy w ogóle on jest, czy dalej śpi. Usiądę, okej. Sprawdzę tutaj. No kurczę, lipa, nie odbiera, słyszycie? Jest tylko sygnał i nie odbiera. O nie, o nie, tego już za wiele, tego już za wiele. Muszę szybko lecieć do niego i go obudzić. Jak to już jest ta godzina, to już tam właśnie czeka na nas ocean, ten wielki i pełen ryb. Dlatego biegnę szybko do Gplaya, obudzę go może, jeśli dalej śpi, i zobaczymy. Tak właśnie się ubrałem na rybki, specjalne wdzianko na ryby, kapelusik, żeby jak coś, jakby deszcz padał, w takim bądź razie ochroni mnie właśnie ten kapelusz. Ej, Gplay, nie ma tutaj go. Nie ma Gplaya. Ej, kurczę, jest tutaj jego dom. Jest cisza. Cisza, w ogóle nie słyszę go, za to zawsze są jakieś krzyki, coś tutaj się dzieje, jakaś impreza. Wow, Gplay, Gplay, pobudka. O kurczę, śpi, jak widzicie, taki on. Gplay, wstawaj, co ty, pobudka, halo, Gplay, Gplay, pobudka.
O kurczę, co ty tu robisz, Laki? Ja nie mogę, co się dzieje?
Jak to, co tu robię? To zapomniałeś, że się umówiliśmy razem dzisiaj na wędkowanie. Mamy iść na ryby, tam zobacz, już czeka na nas ten piękny ocean, ale masz tu piękny widok, ja.
Kurczę, tylko stary, ja rzeczywiście byliśmy umówieni, zapomniałem. Tylko problem jest, bo jestem strasznie głodny, jeszcze muszę zjeść jakieś śniadanie. Ja dzisiaj nic nie jadłem, a w ogóle nic pewnie nie mam w domu do jedzenia, słuchaj. I co ja teraz zrobię?
O ja. No to właśnie, no to lecimy od razu na ryby, słuchaj, i nie ma innej opcji, nie ma w ogóle teraz wymawiania się i odmawiania.
Oła, ja jestem osłabiony, ja mam dwa serduszka, nie bij mnie, kurczę, dopiero się obudziłem, Laki.
No dobra, w takim bądź razie dam ci dwa jabłka, tylko wiesz co, nic tutaj się nie wykręcaj. No kurczę, no wiesz co, zawsze jak się umawiamy, musisz albo się spóźniać, albo ogólnie to właśnie zasypiać. No kurczę, Gplay.
Dobra, już idziemy, już idziemy, spokojnie, słuchaj, będzie za to super wędkowanie, złapiemy dużo rybek takich dużych jakiś, myślę.
No dobra, w takim bądź razie lećmy, tutaj już jest ten port.
Czekaj, czekaj, stary, kurczę, tak mnie pospieszyłeś, że ja wędki w ogóle zapomniałem.
O ja!
Ja muszę jeszcze skoczyć do domu z powrotem po wędkę, stary.
<laughs> Gplay, ty jesteś zakręcony jak słoik, uciekaj, biegnij, biegnij już szybko, dobra.
Kurczę, siemano, zaraz przyjdę do ciebie.
Dobra, siema.
Dobra, w takim bądź razie biegnę szybko, ogólnie tutaj lecę, poczekam właśnie na Gplaya. Lecę tutaj na porcie, zobaczymy, kto tu jest. Wędkarze już czekają. Tam osoba, wędkarz, taki starszy pan już widać, nie może się doszykować do wędkowania. Już za niedługo odpływa. To jakieś kutry, sieci. Wow, dobra, podejdę tutaj i zobaczę. O, ktoś tutaj jest, jakieś dzieciaki. Kto tu jest?
O, dzień dobry, psie pana, dzień dobry, co pan tu robi?
Dzień dobry, witam cię, dziecko. Słuchaj, ja ogólnie jestem umówiony z kolegą na wędkowanie.
Psie pana, bo my tutaj z kumplem Adasiem przyszliśmy, normalnie chcieliśmy się pokąpać, tylko taka zimna jest woda, może zrobi pan coś, żeby było ciepło nam.
Ale nie jest to możliwe, słuchaj, ważne, żeby słońce świeciło dosyć mocno, to wtedy będzie ciepła woda, ale sprawdzę, czy na pewno nie oszukujesz, bo jeśli mam iść na ryby, to muszę sprawdzić, czy ciepła jest ta woda, czy nie. Wow, oj, ojejku, brr, jak lodowato, szybko, muszę się stąd wydostać, muszę się stąd wydostać, tutaj.
Zimniutka, o nie, brrr, ona jest straszna. Tutaj, tutaj, już pomagam, już tutaj, zaraz panu podstawię, kurczę, normalnie.
Jest, udało mi się, nie musisz, nie musisz. Dobrze, dziękuję za...
Dobra.
Jestem już tutaj.
Okej, jakby coś, jakby pan wleciał, to tutaj, tędy, pyk, cyk i można.
O ja, dobra, super, w takim bądź razie, słuchaj, ja lecę na wędkowanie i jeszcze mogę ci pokazać fajną sztuczkę dotyczącą właśnie jak wskakuję na swoją łódeczkę, bo łódka...
Gdzie? Dobra, ale czekaj, ja ci pierwszą sztuczkę pokażę, patrz. O kurczę, chciałem w ogóle, ty kurczę, gdzieś ty się schował, ziomeczku? Ja ci tutaj wpakuję do kąpania, Kazik, do kąpania.
Ej, zostaw go, on może też wędkarz się przyszykował na wędkowanie. Zobacz, ile mam
Patrz, nie da się go w ogóle wepchnąć, nie do zdarcia ziomeczek jest, nie do zdarcia.
Dobra, zobacz, patrz jaka sztuczka, uwaga. 3, 4 i... Ej, ej, nie, co ty zrobiłeś?
<laughs> 3, 4, super sztuczka, 368 na rejonie.
Oż ty, dzieciaku, zobaczysz, pożałujesz tego jeszcze, ale patrz na to, uwaga i...
<laughs> Pięknie, prawie trafiłeś do łódki, nieźle ziomek, nieźle ziomuś.
Wow! Dobra, słuchaj, ja lecę płynąć, bo jestem przygotowany na ryby, dlatego cześć, młody człowieku.
Trzymaj się ziomeczku, pa.
Co, lecisz z kumplem? Dobra, to leć już, leć już, uciekaj, bo już przestań, bo już wrzuciłeś mnie do tej zimnej wody.
Pa.
Ja teraz lecę na wędkowanie. Nie wiem, gdzie jest GPlay, tylko będę musiał pamiętać o tym, żeby mocno się trzymać łódki. Jak będzie jakaś duża ryba i duży połów, to będę musiał właśnie ostrożny być.
Ej, Laki, Laki, nie poczekałeś na mnie? No co, ty sam płyniesz, kurczę, beze mnie, już mam wędkę.
O, GPlay i łódkę też masz nawet, ale super. Ej, jakiś koleś za tobą biegnie, weź może mu powiedz, żeby za tobą nie biegł. Powiedz mu to.
A przyczepił się jakiś, kurczę, młody, kurczę, chciał, wiesz co, chciał ode mnie w ogóle 2 złote, ja nie mogę, co ty, ziomeczku, kurczę, masz za mną nie chodzić, ej.
No właśnie nie wiem. Dobra, w takim bądź razie lećmy ogólnie i zobaczymy, co nas dzisiaj czeka. Wydaje mi się, że dzisiejszy połów będzie udany, wiesz?
Dokładnie tak, stary, też mam taką nadzieję w ogóle. Ej, stary, kurczę, w ogóle, czemu ty tak szybko płyniesz? Weź na mnie poczekaj, cały czas, kurczę, mi zawsze musisz odpływać i uciekać. Znowu się zgubimy jak ostatnio.
Dobra, słuchaj, ogólnie ty się spóźniasz, to ja ci mogę czasami uciec, ale ty w ogóle nie masz stroju dostosowanego do ryb. Czemu ty masz taki elegancki strój?
No słuchaj, postanowiłem, że dzisiaj, wiesz co, elegancko pójdę na ryby, może zachęci je to i będą lepiej brały. Co ty myślisz o tym?
<laughs> No nie myślę, ale niech będzie, niech będzie. Dobra, w takim bądź razie zasadzkę tutaj zróbmy. Okej, dobra, zarzucam tutaj wędkę. Ty też zarzucaj wędkę, okej. Dobra, i mamy wędkę. O kurczę, jest, jest, złapałem już rybę żółtą, patrz taką.
Kurde, kozacko, kozacka ryba, stary.
Ej, poczekaj, poczekaj. Wow, GPlay, coś tu jakaś wielka ryba przypłynęła. O nie, uciekaj, uciekaj.
O nie, odpływamy, odpływamy, Laki, szybko zwiewaj, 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 wzięła mi, słuchaj, wzięła mi na haczyk, kurczę, zaraz ją będę miał, słuchaj, zerwało mi się, zerwało mi się, uciekaj, uciekaj, o kurczę.
O kurczę, chodź. O ja, GPlay, GPlay, trzeba uważać na nią. Ona gdzieś tu pewnie jeszcze jest, gdzieś się ukrywa, czekaj.
Ja się boję, ja się boję, zwijajmy się stąd, Laki, to jest, kurczę, przerażające, ona była za duża ta ryba.
Ja też się boję, ale czekaj. Wow, znowu widziałem, znowu widziałem, bieg i leci tutaj. O nie, płynie, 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 czekaj, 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 o kurczę, o kurczę. Ja cię.
Nie, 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 słuchaj, może gdzieś tutaj, gdzieś dopłyniemy do brzegu i wychodzimy, co? To będzie bezpieczniejsze dla nas.
Nie wiem, nie wiem, GPlay, ale wiesz co? Zaczynam się obawiać. Tam coś widzę na dole dziwnego. Poczekaj, poczekaj, co tam jest na dole? Widzisz to?
No coś widzę, jakieś kurcze, nie wiem, pistony, jakieś kurcze kratki, nie mam pojęcia.
Ej, tam jacyś ludzie są uwięzieni, pod wodą są ludzie uwięzieni. O kurczę, nie pozwolę na to. Wow, wow, znowu widziałem tą ogromną rybę. O nie, o nie, szybko uciekajmy, ja już się boję, już się boję, już.
Zwiewajmy, zwiewajmy stąd, Laki, kurczę, ja się boję w ogóle, to chyba był rekin jakiś, nie? Czy co to było?
No rekin, ogromny był straszny rekin. Rekin nam może zrobić coś złego, dlatego uciekajmy czym prędzej. Kurczę, nie udało się połów. Myślałem, że dzisiaj złapiemy jakieś oklejki albo jakieś inne rybki, a tu...
Ja chciałem okonia jakiegoś, a tu nic, kurczę, w ogóle nie ma brania żadnego.
Ja cię, ale wiesz co? Zaczynam się trochę bać. Co będzie w ogóle z tym całym oceanem i dlaczego tam też było w ogóle jakieś więzienie dla ludzi?
No nie mam pojęcia, słuchaj, a może kurczę ktoś tutaj knuje, nie wiem, zobacz, tutaj jakieś statki pirackie ostatnio podpłynęły, może to piraci, czy co?
A może to piraci? No nie wiadomo, ale ten rekin, strasznie się boję tego rekina. Wiesz co, ty też się boisz?
No ja się kurde boję, ja już chyba nie idę na ryby więcej, słuchaj, ja sobie odpuszczę, ważniejsze jest dla mnie moje zdrowie niż kurczę jakieś ryby.
Wiesz co? Nie, mam pomysł. Ja pójdę teraz do Adama, tego co sprzedaje wędki, kupię lepszą wędkę i zaczaimy się na tą rybę, ustawimy sieci jakieś, takie o sieci rybackie i złapiemy tą wielgaśnego rekina, co?
No dobra, no chyba, że tak, Laki, no to dawaj, idź, a ja idę w sumie, słuchaj, coś sobie, wiesz co, zjeść, bo już w ogóle głodny jestem, tym jabłkiem się nie najadłem, jakieś konkretne śniadanie sobie zjem.
Dobra, to leć, leć, leć. Dobra, czym prędzej. Zobaczymy jeszcze tutaj ludzi. Ten cały czas w ogóle ziomeczek stoi tak jakby chciał wypłynąć, ale jakoś nie może. Panie, panie, co na burcie tam jest? Chwila, pan by wypłynął, ale nic się nie Nie wiem, nie wiem. Tutaj ludzi ma już swoich do pracy gotowych, którzy między sobą konwersują się. Dlatego ja lecę tutaj zobaczyć ogólnie do właśnie Adama. O, jest tam, jest tam w ogóle. O, coś już tutaj muruje, muruje, muruje. Ej, murarz, murarz ci się włączył czy co? Adaś, przecież ty jesteś przy...
No, dekoruję, siemanko, siemanko, dekoruję właśnie sklepik. Zobacz, jakie kurcze obrazy, zachód słońca. To tutaj w naszym mieście, słuchaj, było.
Wow, sam fotografię robiłeś?
No, pewnie, że sam, słuchaj, jestem też fotografem, jak chcesz, możesz kupić ten obraz, mogę ci go sprzedać za 10 sztabek złota.
Dobra, na razie nie potrzebuję usiąść, muszę ci coś powiedzieć. Przed chwilą z G-Playem wypłynąłem, słuchaj, w podróż, żeby po prostu złapać jakąś fajną rybę. I słyszałeś w ogóle kiedyś o takiej rybie na tym oceanie tutaj jak rekin?
No kurczę, coś stary słyszałem, ale w ogóle nie wiedziałem, czy to jest plotka, czy legenda, czy rzeczywiście tutaj są rekiny. Na własne oczy nigdy nie widziałem rekina tutaj.
Naprawdę, ja widziałem, z G-Playem byliśmy i tam naprawdę był rekin. Musisz uważać, jak będziesz się kąpał ogólnie, albo będziesz dzieci dawał właśnie do kąpania, do ogólnie skakania i do zabawy w wodzie, to nie dawaj ich na razie, bo teraz jest katastrofa i musimy wyłapać z G-Playem tego rekina. Masz może jakieś wędki dobre?
No słuchaj, zobacz, tutaj mam dwie takie kurcze, wiesz, to jest plecionka na jedną tonę, jak chcesz, to tutaj jest naprawdę dobra ta wędka. Jak chcesz, to słuchaj, trzymaj, proszę, to dla ciebie. Tylko ona nie jest tania, wiesz, Laki?
Dobra, słuchaj, zapłacę ci wszystko w swoim czasie, ale teraz, słuchaj, no, jest ważna
Ej, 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 kurczę, słuchaj, ale kiedy to w najbliższym czasie? Jutro, pojutrze, ja muszę wiedzieć dokładnie, kiedy się mogę ciebie spodziewać.
Daj jeszcze jakieś sieci, jutro ci dam, daj jeszcze jakieś sieci, tutaj sieci są jakieś, mogę sobie wziąć stąd trochę sieci?
No kurczę, słuchaj, masz tutaj, weź sobie.
Więcej tych sieci potrzebuję.
Nie bierz z wystawki, kurczę, no nie zabieraj mi, bo tutaj klientów to zachęca, ja ci tutaj dam spokojnie. Laki, trzymaj, wyrzucam ci tutaj pełno sieci, także trzymaj i miłego połowu, nie?
Dobra. Ja lecę na tę ogromną rybę, dobra, trzymaj się.
Uważaj na te rekiny, Laki, tylko.
Dobra, będę uważał. Wsiadam, o, złapałem właśnie w tym momencie łódkę, wycofuję tutaj łódkę, okej, i płynę, płynę, kurczę, tylko gdzie Gplaya potrzebuję, ale zaraz pewnie gdzieś tutaj dołączy. Okej, płynę, powolutku, tu może na razie zarzucę.
Halo, halo, proszę pana, proszę pana, halo, halo, panie na łódku, panie na łódce, ja jestem syreną, witam, mam do pana prośbę i w sumie ostrzeżenie.
Hej, kto do mnie mówi? Hej,
Tutaj rekin na tych wodach panuje i on straszne rzeczy robi.
ty jesteś syreną? Pokaż, odwróć się, ja nigdy syreny nie widziałem.
Jestem syreną, proszę zobaczyć na moje tutaj ten, pływające ten, no wiadomo o co chodzi, nie?
Jo! Jo! Naprawdę pierwszy raz widzę syreny. Syreny się boją ludzi, a ty masz do mnie pewnie jakąś przestrogę, tak żebym uważał na tego rekina, ale co on takiego robi złego?
No tutaj taki w ogóle straszny rekin panuje i tak naprawdę porywa ludzi do swojego więzienia, musi pan uważać.
Co? To ten rekin tak naprawdę ma więzienie, tak?
Tak, to jego więzienie, on tutaj porywa naprawdę całą masę ludzi. Trzeba uważać i ostrzec całe miasto.
O, właśnie, wie pani Syreno, o co chodzi. Ja właśnie teraz płynę, żeby schwytać tego drapieżnika. Pani zobaczy, ile ja mam. O, to jaka wygodna łódeczka?
Fajna łódka, ale jednak wolę tutaj łono natury i normalnie wodę.
No, dlatego ja teraz idę złapać tego rekina, mam sieci, mam wędkę, może mi się uda złapać go i też pomogę tym ludziom, którzy są w więzieniu, dlatego bądź spokojna.
Proszę pana, pst, pst, ale tak naprawdę ten rekin to jest pana w stanie zjeść na jeden raz. On wyskoczy z wody i pana chapnie i pana całego naraz zje.
Aj tam, dam radę, proszę mnie nie straszyć, idę rozkładać już te sieci.
No dobrze, do widzenia, jak pan tam chce, nie?
Do widzenia. Dobra, tutaj jest taka zasadzka. Na razie możliwe, że tutaj będzie chciał rekin wpłynąć w trakcie, gdy na przykład będzie właśnie chciał jakieś mniejsze rybki złapać do tego stawiku, na przykład tutaj. Dlatego położymy tutaj w taki właśnie sposób. Musimy na początku dirtem ogólnie sprowadzić to.
Laki, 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 jak ja się boję, kurczę. Słuchaj, mordeczko, w ogóle jakaś syrena w ogóle mnie zaczepiła po drodze i powiedziała, że tu jakiś straszny rekin. Kurczę, może się stąd wynośmy, co? Bo to nie jest dobry pomysł.
Nie, właśnie my tutaj jesteśmy pomóc ludzkości. Ten rekin w ogóle więzi tam osoby na dole. Widzisz tam te więzienie, które jest na dole pod wodą? To właśnie ten rekin wszystko powoduje.
Kurczę, ale my tam nie dopłyniemy. Zanim my dopłyniemy do tego więzienia, to on nas zje, słuchaj.
Dlatego na początku musimy go schwytać. Idź, idź, trzymaj, patrz tutaj sieci, proszę bardzo, sieci dla ciebie. Wędkę w ogóle kupiłem u Adama, taką zobacz, nowszej generacji, także wydaje mi się, że damy radę z nim.
Wow, jak wyskoczyłem, widziałeś?
Wow. No, dobry jesteś, dobry jesteś. W takim bądź razie, wiesz co? Ty może rozłóż te sieci z drugiej strony, ja będę tutaj rozkładał, no i musimy schwytać tego rekina.
Dobra, no to do dzieła, słuchaj, to działamy, działamy, rozstawiamy sieci, ale nie wiem, czy ty na wędkę dasz radę takiego bydlaka złapać.
Dam radę, dam radę, postaram się. Okej, dobra, w takim bądź razie jeszcze tutaj te sieci trzeba położyć. Wszędzie, gdzie tylko się da. Tu jest ewidentnie taka wnęka, gdzie on wpływa dosyć często, dlatego ja postaram się właśnie w taki sposób, żeby mu utrudnić ten takie przepływanie przez tą wnękę i żeby na przykład przy okazji go schwytać, to tutaj ułożymy taką właśnie sieć, zaporę, żeby pod żadnym pozorem tutaj nie wpłynął, a jak wpłynie, to od razu się uwięzi. Dobra, idę zobaczyć. <gasps> Wow! Co tu jest? Jocie! To GPlay tak rozstawił TT? Ale on to super zrobił, na pewno teraz złapiemy tego rekina. O kurcze, teraz czy ja przepłynę w ogóle przez to? Dobra, udało mi się przepłynąć, ale to, co GPlay odwalił w takim krótkim czasie, to jest normalnie po prostu przesada. Ale on jest dobry, ja, ile sieci w ogóle w tym samym punkcie. <gasps> Wow, wow, skakająca ryba, skacząca ryba, o nie, goni mnie, o nie.
A, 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 a.
O kurcze, bardzo groźna ryba, o nie, zniszczyła mi łódkę.
Ua, ha, ha, ha.
Oż ty rybo, nie złapiesz mnie.
Mam cię.
O nie, szybko trzeba uciekać od niej, uciekajmy. Gdzie ona jest? Gdzie?
Mam cię, cwaniaczku jeden, nie uciekniesz mi, wracaj.
O O nie, rybo, daj mi spokój, jakie ty masz w ogóle wybicie, ty skaczesz jak delfin.
Uhu. Uhu.
Ła, ratunku, ratunku, pomocy.
Uhu. A, o, tato, tato, łapiemy go!
Nie uda ci się mnie dorwać, o kurcze.
Dawaj go, tato!
To jest twój tata taki ogromny, taki ogromny, ja się boję. Słuchaj, zostaw mnie w spokoju, czemu więzisz tych ludzi tutaj w ogóle pod wodą, przyznaj się.
Uuu. To są nasze ofiary. <laughs> Hehe. My uwielbiamy łapać ludzi takich jak ty i z tatusiem za momencik ciebie wpakujemy też tam na dno, rozumiesz?
O nie, nigdzie mnie nie wpakujecie, zobacz, schwytałem cię.
Ej, ej, kurczę, wypuszczaj, ała, topię się. Tato, tato, pomóż mi. Tato, o kurczę, łapie mnie.
Wypuszczam cię i jest, i jest, dobra, złapałem cię.
O, ej, oż ty, oż ty, oż ty, kurczę.
O nie, zerwała się, zerwała się ryba, o kurcze.
Cwaniaku jeden, cwaniaku jeden, ja ci dam, kurczę. A, zaraz ci załatwię, chodź tutaj.
Zerwała się, dobra, chodź, płyń za mną. Płyń za mną, płyń za mną, płyń za mną, chodź cwaniaku, chodź cwaniaku. Dobra, teraz go złapię na pewno w sieci, gdzie on jest? Płynie, płynie, płynie.
Chodź tutaj, kurczę, ty cieniasie, ty jesteś gorszy niż leszcze, rozumiesz? Ty jesteś gorszy niż leszcze. Ała, ała, zakleszczyłem się, zakleszczyłem się w sieciach.
Jest! Jest!
Ej, ratunku, o kurczę.
Został schwytany rekin! Rekin został schwytany!
Ej, ratunku.
Jest, ale super! Twój tatuś na pewno ci nie pomoże. Teraz tylko, żeby tatuś nic nie widział. Dobra, tatuś tutaj się chowa. Dobra, mam cię, rekinie, ty nędzna ofiaro. Słuchaj, złapię cię i zobaczysz, uwiążę cię. Chodź tutaj, chodź tutaj, mam cię?
Ej, nie, no nie rób mi krzywdy, dogadajmy się jakoś, wypuść mnie z tych sieci, co to jest?
Za mną, za mną, teraz już się mocno przyciągam. Zobacz, przyciągnięcie. O, przyciągnięcie, dobra.
O kurczę, wypuściłeś mnie. Wow, teraz cię zjem, teraz cię zjem.
Chodź. Masz tutaj przyjść.
Chodź tutaj.
Nie, masz mnie nie jeść. Ja już mam cię teraz na haczyku. Słuchaj, chodź tutaj. Wstawiam cię tutaj do tego bajorka. Chodź, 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 chodź. Nie ma żadnego marudzenia. Gdzie ty jesteś? Przypływaj tutaj.
No jestem tutaj, kurczę, obok ciebie, co chcesz ode mnie, co?
No, w takim bądź razie masz tutaj siedzieć, masz nie wychodzić z wody i jeszcze jedna sprawa, jeszcze jedna sprawa. Nie, masz nie iść. <gasps> Wow, tu jest jakaś groźna rzecz. O nie, ja się tego boję. Tam lepiej nie wpływaj, bo tam, słuchaj, takie są rekiny, które zjedzą ciebie, a tutaj, słuchaj, są sieci, także nie wydostaniesz się stąd i masz tu siedzieć do końca teraz twojego istnienia. O nie, ała! Ała, ty groźna rybo! O nie, ty rekinie, ty rekinie, o nie, a masz ty, chodź tu, ała! O kurczę, dobra, znów cię złapałem, jeśli... O kurczę, ty niszcz...
Chodź tutaj, cwaniaczku jeden, mam cię, zaraz cię załatwię, rozumiesz? Takie sieci to ja potrafię przegryźć od razu, <laughs>
O nie! O kurczę, chodź tutaj, zaraz cię wyciągnę na zewnątrz, słuchaj, i będzie ci zadawało to obrażenia.
o.
Oż ty, tak mnie niszczysz? Tak mnie niszczysz cały świat? O, aj, aj, prawie cię, słuchajcie, tutaj wydłużyłem.
<laughs> Zaraz cię zjem, mam cię, mam cię, <laughs> już jesteś mój.
O nie, ała, puść mnie, ała, ała, ojejku, nie, ała, ała, mało serduszek, mało serduszek, już, już, ała, ała, uspokój się.
I co teraz? Co teraz, co?
Uspokój się, dwa serduszka mam, co ty oszalałeś? Poczekaj chwilę, rybo, ja już mam tego dosyć. Chwytałem cię tutaj teraz, tylko idę po Gplaya, biegnę szybko po Gplaya, bo już tak nie może być. Musi ktoś mi pomóc złapać w podbierak tą rybę, albo coś. Strasznie się boję, strasznie się boję, gdzie jest ten Gplay tylko? On też sieci rozkładał, przecież... A, przecież on ze mną sieci rozkładał, czekajcie, to wrócę się. Tutaj te To on przecież wszystkie rozłożył i za niedługo może tego rekina tatusia wpakujemy w nasze bajorko. O, jest GPlay! GPlay, słuchaj! Złapałem tego rekina!
Gdzie on jest, słuchaj? Gdzie ten rekin, co?
Złapałem go już, ty! Ale w ogóle jak ty to robisz? Jak ty w ogóle tak idealnie te sieci rozkładasz, że właśnie schwytałem tego rekina w tej sieci?
No słuchaj, system mam, człowieku, to mi normalnie patent zdradził już dzisiaj normalnie spod czwórki na Jodłowej.
Ja, ale super! W takim razie chodź, pokażę ci swoją zdobycz. Teraz to nie uwierzysz. Wiesz, że naprawdę ten rekin tak naprawdę to on wszystkich wpakowywał. Albo wiesz co? Na samym początku chodź spróbujemy uwolnić tych ludzi. Masz może łódkę?
No mam, słuchaj, mam łódkę.
To albo wskakuj na moją łódkę ze mną i płyniemy uratować tych ludzi, co są na dole, zanim...
Dobra, dobra.
O, dobra.
Ty kurde, stary, widzę tam w ogóle jakiegoś ogromnego rekina, co to jest?
To jest właśnie tata tego rekina, ale nie płyń tam, nie płyń w tamtą stronę, może nas nie zauważy. Szybko musimy uwolnić tych ludzi. Masz dirta może, bo tych ludzi, ci ludzie pewnie potrzebują dirta. Masz?
Mam pełno dirta, słuchaj, nie ma problemu z tym.
Chodź, płyniemy, płyniemy tutaj, płyń za mną, płyń za mną, oczywiście, że tak.
Co ty już nurkujesz?
Tutaj trzeba ich uwolnić. O kurczę, GPlay, GPlay.
Rozbijamy szybę?
Ja ogólnie tutaj widzę jakieś wejście chyba. Czekaj. Jest, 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 jest. O kurczę, ała, ała, ała. Dobra, jest.
Dawaj, dawaj, dawaj do góry.
Udało się, udało się. Mamy tych ludzi tutaj, zobacz, nubka takiego biednego uwolnili, uwięzili te rekiny. Zobacz, takich bez ludzi, którzy nie powinni tutaj zasłużyć na to. Dawaj, otwieraj im te wrota.
Dobra, wypuszczamy. Zapraszamy państwa, wychodźcie. Czekaj, damy im dirta. A to biedaki, kurczę, ciekawe ile tu...
Ale prawym, prawym, prawym dirta daj im.
Dobra, trzymajcie ziomeczki, trzymajcie ziomeczki, lecimy, lecimy, kurczę, razem, całą ekipą, słuchajcie, razem polecimy.
I dawaj, dawaj.
Trzymajcie dirta, ja już im daję do ekwipunku, słuchaj, dirta i lecimy z nimi, co?
Dobra, chodź, musimy ich uratować, bo to jest najważniejsza rzecz, jaka teraz nas spotka, jak uwolnimy ich.
Dobra, ty, co to jest? To rekiny sobie wybudowały same, myślisz?
Właśnie nie wiem, nie mam pojęcia, ale to jest, zaczyna być dziwne. Dawaj, wskakuj, wskakuj. Dobra, lecimy.
Dobra, jedziemy, jedziemy. Kurczę, ziomeczki, biegnie za nami, słuchaj, dobra.
Okej. Dobra, wysiądźmy tutaj, tutaj jest jakieś wyjście. Ja cię, że to wszystko rekiny wybudowały.
Dobra.
Zobacz, jak one się przecież tutaj poruszały, jak to jest niemożliwe, że one tutaj normalnie tak wbiły.
Nie mam pojęcia, słuchaj, to jest, kurczę, ich więzienie. Nie wiem, pewnie jakichś ludzi szantażowali, żeby to im wybudowali, mi się zdaje, wiesz?
Ja, tajne przejście. Dobra, całe szczęście, że jest uwolniony ten rekon, uwolnieni są ludzie. Jest, udało nam się, woohoo!
Jest, pięknie.